Wyobraź sobie firmę, która nie tyle sprzedaje produkty, co pobiera swoisty podatek od istnienia współczesnej cywilizacji. Większość ludzi patrzy na gigantów technologicznych i widzi tylko ich błyszczące gadżety albo aplikacje w telefonie. Ale prawdziwa potęga, taka, która przetrwa dekady, nie leży w tym, co widać na pierwszy rzut oka. Prawdziwa potęga leży w byciu niewidzialną infrastrukturą, bez której światowa gospodarka po prostu by stanęła. Mówimy tu o mechanizmie tak głęboko zakorzenionym w systemie finansowym i operacyjnym świata, że usunięcie go byłoby jak próba wyjęcia fundamentów z gotowego wieżowca. Dziś rozłożymy na czynniki pierwsze imperium Microsoftu i zrozumiemy, jak Bill Gates, a potem jego następcy, zbudowali biznes odporny na każdy kryzys. To nie jest opowieść o systemie Windows czy konsoli Xbox. To jest analiza ekonomicznej fosy, której nie da się zasypać. Zrozumienie tego mechanizmu oddziela ludzi, którzy budują biznesy na chwilę, od tych, którzy budują dziedzictwo na pokolenia. Zanim wejdziemy głębiej, musisz pamiętać o jednej rzeczy. To jest analiza strategiczna i finansowa, a nie porada inwestycyjna, więc traktuj to jako lekcję myślenia o budowaniu wartości. Cofnijmy się do momentu, w którym większość analityków popełnia błąd poznawczy, oceniając historię Microsoftu. Zazwyczaj słyszymy, że Bill Gates był genialnym programistą albo bezwzględnym biznesmenem, który wyeliminował konkurencję. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwy geniusz Gatesa polegał na zrozumieniu koncepcji, którą w ekonomii nazywamy zerowym kosztem krańcowym reprodukcji. W tradycyjnym przemyśle, na przykład w produkcji samochodów, wyprodukowanie każdego kolejnego auta kosztuje konkretną kwotę materiałów i robocizny. W oprogramowaniu, po stworzeniu pierwszej kopii kodu, każda kolejna kopia kosztuje firmę niemal zero, a sprzedawana jest za pełną cenę. To właśnie ta dźwignia operacyjna pozwoliła Microsoftowi na akumulację kapitału w tempie, jakiego świat wcześniej nie widział. Jednak sam produkt to za mało, by przetrwać czterdzieści lat na szczycie. Kluczem jest coś, co Warren Buffett nazywa fosą gospodarczą. Fosa Microsoftu została zbudowana na jednym fundamentalnym błędzie ich wczesnego partnera, czyli I B M. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku I B M potrzebował systemu operacyjnego do swojego nowego komputera osobistego. Gates, zamiast sprzedać im system na wyłączność, co zrobiłaby większość przedsiębiorców, wynegocjował licencję, która pozwalała mu sprzedawać ten sam system innym producentom komputerów. To był moment zwrotny. Gates zrozumiał, że pieniądze nie leżą w sprzęcie, który z czasem tanieje, ale w standardzie, który ten sprzęt obsługuje. W ten sposób stworzył tak zwany efekt sieciowy. Im więcej ludzi używało Windowsa, tym więcej programistów pisało na niego aplikacje. Im więcej było aplikacji, tym więcej ludzi musiało używać Windowsa.
To jest błędne koło, które z perspektywy konkurencji jest śmiertelną pułapką. Ale to była strategia lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Prawdziwe mistrzostwo, które sprawia, że ta firma jest dziś warta ponad trzy biliony dolarów, leży w czymś innym. Leży w tak zwanym koszcie zmiany dostawcy, czyli switching cost. Zastanów się przez chwilę nad pakietem Office, a konkretnie nad programem Excel. Wielu ludzi myśli, że to po prostu arkusz kalkulacyjny. W rzeczywistości Excel to globalny język finansów. Cała światowa bankowość, logistyka, księgowość i rynki kapitałowe opierają się na modelach stworzonych w Excelu. Gdybyś chciał dzisiaj zamienić Excel na inny program w dużej korporacji, nie płacisz tylko za nową licencję. Musisz przeszkolić tysiące pracowników, przepisać miliony makr i ryzykować błędy, które mogą kosztować miliardy. Koszt zmiany jest tak astronomiczny, że nikt o zdrowych zmysłach się na to nie decyduje. To jest właśnie owa niewidzialna fosa. Microsoft stał się dostawcą usługi użyteczności publicznej dla biznesu, tak jak elektrownia dostarcza prąd. Możesz nie lubić swojego dostawcy prądu, ale nie odłączysz się od sieci, bo przestaniesz funkcjonować. I tutaj dochodzimy do współczesności i jednej z najbardziej spektakularnych transformacji w historii biznesu. Kiedy w dwa tysiące czternastym roku stery przejmował Satya Nadella, firma była w stagnacji. Świat przechodził na urządzenia mobilne, a Microsoft przespał rewolucję smartfonów. Wtedy zastosowano strategię, która powinna być lekcją dla każdego lidera. Zamiast walczyć o to, by być fajnym jak Apple, Microsoft postanowił być niezbędnym. Zrozumieli, że nie muszą posiadać urządzenia w twojej kieszeni, jeśli posiadają chmurę, która to urządzenie obsługuje. Tak narodziła się potęga platformy Azure. W modelu chmurowym Microsoft przeniósł swoich klientów z jednorazowych zakupów na model subskrypcyjny. Z punktu widzenia psychologii inwestowania i wyceny firmy to jest święty graal. Przychód powtarzalny jest wart znacznie więcej niż jednorazowy strzał, ponieważ daje przewidywalność. Gdy kupujesz pudełko z oprogramowaniem raz na pięć lat, firma musi walczyć o ciebie w każdym cyklu sprzedażowym. Gdy płacisz abonament miesięczny, firma musi tylko utrzymać cię przy sobie. A pamiętasz, co mówiliśmy o koszcie zmiany? Wypięcie całej infrastruktury informatycznej firmy z chmury Azure i przeniesienie jej gdzie indziej jest operacją na otwartym sercu przedsiębiorstwa. Dlatego klienci zostają. To zapewnia Microsoftowi strumień gotówki, który jest odporny na recesję. Nawet gdy gospodarka zwalnia, firmy mogą zwolnić pracowników, mogą zamknąć biura, ale nie przestaną płacić za serwery i pocztę e-mail, bo to oznaczałoby koniec działalności. To jest definicja antykruchości. Ale to nie koniec budowania fosy. Spójrzmy na ich akwizycje, bo one pokazują mistrzowską alokację kapitału. Kupno LinkedIn za ponad dwadzieścia sześć miliardów dolarów. Wiele osób pukało się w głowę.
Tymczasem Microsoft nie kupił portalu społecznościowego. Kupił bazę danych o całej światowej sile roboczej. Połączyli to z pakietem Office i systemem Windows, tworząc ekosystem, z którego rekruterzy i handlowcy nie mogą uciec. Kolejny ruch to przejęcie GitHub. GitHub to miejsce, gdzie siedzi niemal każdy programista na świecie. Kupując tę platformę, Microsoft zapewnił sobie dostęp do serc i umysłów ludzi, którzy budują przyszłość technologii. To jest strategia totalna. Obsługują dyrektorów przez LinkedIn, finansistów przez Excel, a inżynierów przez GitHub i Azure. Otoczyli rynek z każdej strony. Warto też wspomnieć o ich podejściu do sztucznej inteligencji i inwestycji w OpenAI. Podczas gdy inni giganci technologiczni próbowali budować wszystko od zera wewnątrz własnych struktur, Microsoft po prostu wyłożył kapitał na stół. Zainwestowali miliardy dolarów w twórców ChatGPT, integrując tę technologię ze swoimi produktami błyskawicznie. To pokazuje, jak działa kapitał w dużej skali. Mając ogromne rezerwy gotówkowe, Microsoft nie musi być pierwszy, który coś wymyśli. Wystarczy, że będzie pierwszy, który to zmonopolizuje i wdroży do kanałów dystrybucji, które już posiada. Zastanów się nad tym mechanizmem. Masz produkt A, powiedzmy Worda, którego używa miliard ludzi. Wprowadzasz nową technologię, sztuczną inteligencję i jednym przyciskiem udostępniasz ją temu miliardowi użytkowników. Startup z lepszą technologią nie ma szans, bo nie ma dystrybucji. To jest brutalna prawda o dojrzałym kapitalizmie. Lepszy produkt rzadko wygrywa z lepszą dystrybucją i głębszą kieszenią. Wróćmy jednak do psychologii klienta korporacyjnego, bo to ona jest fundamentem ich stabilności. Istnieje powiedzenie w świecie I T, że nikt nigdy nie został zwolniony za wybór Microsoftu. To jest tak zwana bezpieczna opcja domyślna. Menedżerowie średniego szczebla boją się ryzyka. Wybierając rozwiązania od mniejszego innowacyjnego dostawcy, ryzykują swoją karierę, jeśli coś pójdzie nie tak. Wybierając Microsoft, wybierają standard rynkowy. Jeśli coś się zepsuje, mogą rozłożyć ręce i powiedzieć, że przecież wybrali lidera rynku. Ten mechanizm psychologiczny, ten strach przed ryzykiem u decydentów jest potężniejszym aktywem niż jakikolwiek patent. Dlatego Microsoft jest tak odporny na kryzysy. W czasach niepewności ludzie i firmy uciekają do bezpiecznych przystani. A w świecie technologii Microsoft jest właśnie taką przystanią. Zwróć uwagę na jeszcze jeden aspekt – dywersyfikację wewnątrz jednej firmy. Mają segment gier, Xbox, który jest gigantycznym rynkiem konsumenckim. Mają segment systemów operacyjnych. Mają segment chmury. Mają segment oprogramowania biurowego. Mają segment reklamowy poprzez LinkedIn i wyszukiwarkę Bing. Jeśli jeden z tych silników zwalnia, inne nadrabiają. To jest jak statek z wieloma grodziami wodoszczelnymi. Przebicie jednej nie powoduje zatonięcia całości. Większość firm technologicznych to firmy jednego produktu lub jednej usługi.
Gdy zmienia się moda lub technologia, one umierają. Microsoft zbudował konglomerat, który sam w sobie jest zdywersyfikowanym portfelem inwestycyjnym. Co to oznacza dla ciebie, jako obserwatora rynku lub przedsiębiorcy? Lekcja, która płynie z tej analizy, jest następująca. Nie staraj się tylko sprzedać klientowi rozwiązania jego problemu. Staraj się stać platformą, na której on buduje swoje życie lub swój biznes. Kiedy stajesz się fundamentem, stajesz się niezastąpiony. Fosa ochronna twojego biznesu nie wynika z tego, jak świetny jest twój produkt dzisiaj. Wynika z tego, jak trudno i boleśnie byłoby klientowi zrezygnować z ciebie jutro. Bill Gates zrozumiał to czterdzieści lat temu, tworząc standard. Satya Nadella zrozumiał to dziesięć lat temu, tworząc infrastrukturę w chmurze. Efekt jest taki, że dzisiaj, niezależnie czy giełda idzie w górę czy w dół, czy mamy inflację czy deflację, w tysiącach biurowców na całym świecie codziennie rano miliony komputerów logują się do domeny Microsoft. To jest strumień pieniędzy, którego nie da się łatwo zatrzymać. Spójrz na swoje finanse i swoje decyzje zawodowe przez ten pryzmat. Czy budujesz kompetencje i aktywa, które są łatwe do zastąpienia? Czy może budujesz pozycję, w której twój pracodawca lub twoi klienci nie mogą bez ciebie funkcjonować, bo koszt twojego odejścia byłby dla nich zbyt duży? W świecie ekonomii wygrywa ten, kto kontroluje wąskie gardła. Microsoft stał się wąskim gardłem dla globalnego przepływu danych. I to jest pozycja, której zazdroszczą im wszyscy, od Google po rządy państw. Zadaj sobie teraz pytanie, które może być niewygodne. W jakiej dziedzinie swojego życia jesteś tylko dostawcą łatwo wymienialnego towaru, a w jakiej budujesz trwałą przewagę opartą na relacjach, unikalnej wiedzy lub systemach, których nie da się skopiować? Zastanów się nad tym, bo odpowiedź na to pytanie definiuje twoją przyszłą stabilność finansową. Scenariusz bezpieczny dla Microsoftu to po prostu trwanie i inkasowanie dywidend z bycia monopolistą w biurach. Scenariusz agresywnego wzrostu to dominacja w sztucznej inteligencji, która sprawi, że za dziesięć lat system operacyjny będzie sterował naszym życiem w sposób, jakiego dzisiaj nie potrafimy sobie nawet wyobrazić. Oni są przygotowani na oba te scenariusze. A ty? Czy masz plan B i plan C, czy stawiasz wszystko na jedną kartę, która może zostać zdmuchnięta przez wiatr zmian rynkowych? Sukces Microsoftu to dowód na to, że w długim terminie wygrywa pragmatyzm, adaptacja i bezwzględna kontrola nad infrastrukturą. To nie jest najbardziej romantyczna wizja biznesu. Nie ma tu magii garażowych wynalazców, jest za to zimna kalkulacja i potęga procentu składanego w skali makroekonomicznej. Ale właśnie dlatego ta firma przetrwała pęknięcie bańki internetowej w roku dwutysięcznym, kryzys finansowy w dwa tysiące ósmym roku i pandemię w roku dwa tysiące dwudziestym.
Z każdego z tych kryzysów wychodzili silniejsi, bogatsi i bardziej wpływowi. Prawdziwa odporność to nie unikanie ciosów, ale zbudowanie takiej masy, której ciosy nie są w stanie przewrócić. Zrozumienie, że bycie nudnym, przewidywalnym dostawcą infrastruktury jest najbardziej zyskownym modelem biznesowym w historii ludzkości, to kluczowa lekcja z dzisiejszego materiału. Jeśli ta analiza otworzyła Ci oczy na mechanizmy rządzące wielkim kapitałem, zostaw łapkę w górę i subskrybuj The Road to Millions, aby wspólnie budować Twoją drogę do wolności.